P S G już planuje następny sezon bez Messiego w drużynie, mówi gazeta. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić informacji, które pojawiły się teraz w P S G News. Według hiszpańskiej gazety A S, Paris Saint-Germain już przygotowuje się na ewentualną stratę Lionela Messiego. Zarząd P S G miałby plan na następny sezon, który obejmuje odejście argentyńskiej gwiazdy. Mimo posiadania kontraktu do końca obecnego sezonu, P S G już zaakceptowałoby nieprzedłużenie i planuje przeformułowanie na drugą połowę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Podpisanie Lionela Messiego przez P S G w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku było postrzegane jako wielka nadzieja dla zespołu, który miał już Mbappé i Neymara. Pomysł polegał na tym, aby trio poprowadziło drużynę do zdobycia wymarzonego tytułu Ligi Mistrzów. Jednak zespół nie zdołał się przygotować, a oczekiwania nie zostały spełnione. Mimo to Messi zdobył trzydzieści jeden bramek i trzydzieści cztery asysty w siedemdziesięciu występach dla francuskiego klubu. Chociaż odejście Lionela Messiego może być znaczącą stratą dla P S G, klub już teraz emocjonalnie i strategicznie przygotowuje się do stawienia czoła temu wyzwaniu i dalszej realizacji swoich celów. Moim zdaniem fan, czy Messi robi dużą różnicę w drużynie P S G, czy nie? Staw swój komentarz teraz. Wkrótce otrzymasz najświeższe informacje od P S G Today.